T V G dziewięć. Piotrze, co możesz powiedzieć? No parę słów o księdzu Jankowskim. Co, co ci pozostało głównie w pamięci? Z czym kojarzysz go?
Widzicie, widzisz, to był taki ksiądz, który dużo, ja powiem tak, są, byli wielcy księża, który, którzy ratowali nas i budowali nas słowem, tak jak ksiądz Jerzy Popiełuszko, tak jak, jak inni wielcy kapłani. Jednym z tych ludzi był też ksiądz Jankowski, ale on miał jeszcze kilka innych zalet, a jedną z tych było to, że tutaj stworzył ten obiekt, stworzył te, ten plac, na którym w latach osiemdziesiątych my zadymiarze, tak,
Tak. Obiekt, ale duszę też tego miejsca stworzył. Mhm.
Syna i Ducha Świętego.
Mhm.
my zadymiarze mogliśmy znaleźć azyl, schronienie i tu się chronili ludzie bardzo różnych opcji, i od, od lewa do prawa, wszyscy, wszyscy byliśmy jakoś zgodni wówczas. Dzisiaj to się przerzedziło, ale, ale pamięć pozostała, przynajmniej we mnie i, i pozostanie. To był dla mnie największy kapłan tego ostatniego dwudziestolecia.
Na razie.
Znaczy, no, trzydziestolecia.
Dzięki.